Jeszcze niedawno cyberbezpieczeństwo kojarzyło mi się wyłącznie z I T, czymś technicznym, trochę obok mojej codzienności, a dziś jest dla mnie tak naturalne jak zapięcie pasów. Zaczęliśmy o tym rozmawiać też w zespole i zauważyłam, że to działa. Takie drobne momenty refleksji dają nam ogromne bezpieczeństwo. Pamiętam, jak wcześniej w zespole reagowaliśmy na podejrzane wiadomości trochę chaotycznie. Ktoś dostawał dziwnego maila i zaczynała się improwizacja. Dlatego stworzyliśmy jasną, prostą ścieżkę. Co zrobić w pierwszej minucie, komu to zgłosić, jak nie blokować swojej pracy, jednocześnie nie tracąc czujności. Najbardziej lubię to, że nie poszliśmy w wielkie, skomplikowane projekty. Zamiast tego wprowadziliśmy małe, konsekwentne praktyki. A I bardzo mnie zachwyciło i zaskoczyło, bo nagle okazało się, że możemy tworzyć edukację szybciej, ciekawiej i bliżej realnych sytuacji. To jednak nie tylko moja perspektywa. Zapytałam zespół, co najbardziej zmieniło ich codzienność.
Witam wszystkich słuchaczy oraz dziękuję za możliwość wyrażenia opinii na temat cyberbezpieczeństwa w naszej firmie. Jako administrator I T oraz współautor projektu wdrożenia polityk cyberbezpieczeństwa byłem zaangażowany zarówno w aspekty techniczne, jak i organizacyjne całego procesu. Jako współautor projektu kładłem nacisk na to, aby szkolenia nie miały wyłącznie charakteru teoretycznego, lecz realnie wpływały na zmianę nawyków i wzrost świadomości bezpieczeństwa. Użytkownicy mogli z nich wynieść przede wszystkim zrozumienie, że cyberbezpieczeństwo jest naszą wspólną odpowiedzialnością, a nie wyłącznie domeną działu I T.
Wewnętrzne szkolenia to idealny przykład na to, że nauka nie równa się karze. Dzięki zdolnym osobom odpowiedzialnym za materiały dydaktyczne, treści są łatwe do przyswojenia, szczególnie dla osoby, która nie jest informatykiem. Przykłady, które można przeczytać, często dostrzega się w codziennym życiu. Z uwagi na czynności operacyjne moim obowiązkiem, jak i celem jest dbanie o bezpieczeństwo. Jestem wyposażona w YubiKey, który ogranicza dostęp do danych dla każdego, z wyjątkiem użytkownika.
Połączenie naszych nawyków, uporządkowanych procesów i narzędzi A I sprawiło, że Cyber Awareness stało się czymś realnym, nie pojedynczą akcją, lecz stałym rytmem działań. I to, co dla mnie najważniejsze, nie robię tego sama. Tworzymy to jako zespół. Każdy wnosi coś swojego. Bezpieczeństwo stało się po prostu elementem codzienności, w pracy, ale też prywatnie. Dziś mogę powiedzieć wprost. Cyberbezpieczeństwo przestało być projektem I T. Stało się codziennym wyborem, który podejmuję przy każdym kliknięciu. A to, z czego jestem najbardziej dumna, to fakt, że nie uczę o bezpieczeństwie sama. Tworzymy je wspólnie, bo Cyber Awareness zaczyna się w pracy, ale chroni też mnie i moich bliskich poza biurem.
Dziękuję Wam za to, że krok po kroku budujemy kulturę bezpieczeństwa, która naprawdę działa.